Siemano, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny odcinek na G4. Ja wam na samym początku przypomnę, że widzowie, widzę, że wpłacacie. Widzę, że wpłacacie z moim kodem, bo mam do tego wgląd. Ale nikt nie nagrywa swoich wpłat. Tylko wam chcę powiedzieć, jak wpłacisz 10 zł, to masz jeden ticket na kosę losowaną dla widza. Więc im więcej wpłacisz, tym masz większą szansę na darmową koskę za to po prostu, że wpłacasz. Na kanale Discord masz link w opisie. Tam jest kanał 10 zł, jeden ticket i tam wysyłaj filmy albo na PW, jak coś tam nie działa. No ale pamiętajcie o tym. A my dzisiaj mamy dwa koła. Pamiętajcie o kodzie promocyjnym Esteban. Dodatkowo możecie sobie wpłacić każdą metodą płatności, więc zapraszam. No a my dzisiaj zaczniemy od skrzynki bonusowej, bo mamy ich sporo. Mamy też dwa kółeczka. Dzisiaj na pewno chcę zrobić bitwę o wszystko, tak jak widzicie na miniaturce. Okej, mamy dodatkowy 1000, więc dobrze się ten odcinek zaczyna. Dobra, mamy trzy koła. Mamy trzy koła. Na pewno dzisiaj to, co po prostu nam zostanie, robimy bitwę all in. I zaczynamy od trzech skrzyneczek Mysterious za 180 zł. I uwaga. Okej, ten 5-7 jest drogi chyba. Okej, 435 zł za 180. Bardzo ładnie dało. Okej, już widzę, że się animacja zmieniła znowu tego otwierania. Dobra, tutaj 6 zł, no to mega lipa. No ale dajmy jeszcze 3. I akwamarynka, zależy jaki stan tej u góry, ale powinno być... Dobra, na 0 to jeszcze raz, ostatni trzy takie skrzyneczki. Pamiętajcie widzowie, żeby odcinek oglądać do końca, żeby subskrybować kanał z dzwoneczkiem, no bo mam nadzieję, że to robicie, tak? Mam nadzieję, że to robicie, to jakieś, wiecie, nie jest wow, niesamowite. To jest po prostu dla was skin za darmo do wygrania, więc zapraszam was serdecznie. Umpik, let's go, let's go. Umpik jest drogi, 457 za 280, dobra, jeszcze dwie. Rush B to jest jedna z moich ulubionych skrzynek i mamy znowu Maka za 542. Naprawdę, uwielbiam skrzynkę Rush B. Jak macie 140 zł i nie boicie się ryzyka, musicie to zrobić. Tutaj na przykład zabrało, ale i tak, ta skrzynka, no uwielbiam ją. No tutaj też znowu słabo. Dobra, dwie ostatnie, no bo to już tak ją pochwaliłem, że musiało zabrać. Okej, no i tu mamy dwa razy profit lekki, zawsze coś. Dobra, cały czas powyżej trójki mamy. No to trzeba otworzyć sobie jakiegoś Jupitera. Esteban, nie no, musimy zmienić tą skrzynkę, ale na pewno możemy sobie otworzyć Pewora. Rzadko Pewora otwieram, cztery takie skrzynki, 560 zł, więc tutaj już sporo. I ten gloczek byłby, sam on by zwrócił. Tutaj będzie tak średnio.
Bo mamy 369, dwie stówki w plecy. Dobra, jeszcze 4, jeszcze 4. I AWP, no nie, tutaj też będzie słabo. Okej. Dobra, ostatnie 4, bo o Jezus Maria, o Jezus. Dobra, no nie no, tak słabo nie może dać, ostatnie. Dobra, ten Famas nie wiem ile warty. Dobra, no nie no, Pewor nam sporo zabrał i mamy dwa koła. Mamy dwa koła. No i wiecie co? Robimy bitwę o wszystko. Po prostu, co ma być, to będzie. Jedziemy, tak jak macie na miniaturce, 2000 zł wrzucamy do batelki i zrobimy jakąś na spokojnie. Robo, wiem, że Tuszol potrafi, Bloodthirsty, do tego 3 razy Ginold, do tego moja ulubiona Rushby i na sam koniec wrzucimy sobie skrzyneczkę Space World 2200, ok, to usuniemy sobie po prostu tyk i cyk i mamy idealnie bitwa o wszystko na 4 graczy. Tworzymy 13 skrzynek, przywołuję od razu boty. No i trzymajcie kciuki, widzowie, no bo jak tego niestety nie wygramy, no to będzie króciutki odcinek, ale czasami też takie bywają. Ja już po prostu wiedziałem, że przed tym odcinkiem będę robił bitwę o wszystko, bo trzeba się w końcu odkuć. Na czterech, jak uda się taką bitwę wygrać, no to będzie ładny profit. To na pewno będzie ładny profit, ale zaczynamy najgorzej tak naprawdę, no ale teraz mamy na przykład najlepiej, ale na spokojnie. Na spokojnie skrzyneczka Robo 60 zł kosztuje, tutaj emeczka za 9 dych, no i przed nami skrzyneczka Tuszola. Dropnąłem z niej kosę za 800 zł, także wiemy i chyba wy też wiecie, że ona potrafi rzucić. No jest hyperbestia, no na razie jest słabo. Ostatni Tuszol, no nie no, Tuszol się nie popisał tym razem. Dobra, Bloodthirsty to jest skrzynka, która potrafi rzucić 300 zł. No ale niestety nie tym razem, chociaż tutaj blisko z Henrym. Dwa razy Ginold. Okej, kałaszek dla mnie, a wupka dla bota Ryana i tutaj też kałaszek droższy. I uwaga, dwa skauciki. No i cały czas niestety Ryan jest na prowadzeniu. Dobra, to są moje skrzynki. Rush B to są moje skrzynki. I proszę, żebym tutaj wyszedł na prowadzenie. Okej, no nie. Bot Ryan. No ale dobra, Space World to jest 800 skrzynia. Będzie ciężko, będzie ciężko, bo nawet jak trafimy podobnie do Ryana, to to przegrywamy. Uwaga! No i Ryan. No cóż, widzowie. Czasami takie odcinki bywają. No mamy te drugie miejsce, no ale też jakiejś wielkiej puli nie było. Cóż, dzięki wam, mordeczki moje kochane, za oglądanie. Mam nadzieję, że lubicie, jak ja ryzykuję. Wy pamiętajcie, żeby grać z głową i oczywiście 18 lat musisz mieć, żeby grać. Używaj mojego kodu. Ja wam dziękuję. No i niri.